No hej złotka, przyszła zima, więc czas na nowy sezon animów, a w nim... Cóż, witam go z mniejszym entuzjazmem niż jesień, ale kilka ciekawych rzeczy da się tutaj wykopać. Na początek odhaczmy kontynuację. Tutaj zaś, po pierwsze i przede wszystkim jesteśmy świadkami zakończenia pewnej epoki, bo oto Shingeki no Kyojin dobiło finału. Przynajmniej tak wynika z tytułu. Nie wzruszam się zbytnio, bo już dawno przestałam ogarniać, co się tam wyprawia, ale jednak jest to fakt wart odnotowania. Będzie też drugi sezon opowieści o antropomorficznych zwierzątkach i Yakusoku no Neverland, na które może nawet zerknę i sprawdzę, czy coś poczuję. Dla przyzwoitości wspomnę też, że dostaniemy kolejny sezon Osomatsu-san, a ja ciągle nie widziałam nic więcej ponad pierwszy odcinek pierwszej serii i już chyba nie nadrobię. No i będzie drugi sezon Hataraku Saibo. A to, jak wszyscy wiemy, przygodowe anime o noszeniu paczek i polowaniu na potwory, z tym, że wszystko to dzieje się wewnątrz ludzkiego ciała. A gdyby było wam mało, to rzucą nam w twarze jeszcze Hataraku Saibo Black. To zaś jest praktycznie to samo co wyżej, z tą różnicą, że teraz wygląda jak survival horror, bo potwory mają przewagę. Nie da się też nie zauważyć, że różne przypadkowo wybrane komórki mają wyraźnie większe cycki. I nawet nie jestem zdziwiona. A teraz ta ważniejsza część, czyli premiery. Horimiya to szkolny romans, który jak wieść niesie, często jest brany za shoujo. Jest tam sobie panna, która potajemnie lubi zajmować się domem, ale trzyma to w tajemnicy, bo to wstyd. I jest sobie chłopiec, którego wszyscy biorą za otaku, a tak naprawdę to typ z tatuażami i kolczykami na twarzy. Kiedy tych dwoje odkrywa nawzajem swoje prawdziwe ja, to się bum zakochują i żyli szczęśliwie ever after, koniec. Albo nie, bo na plakacie jest dużo ludzi, to się pewnie ciągnie. Kiedyś czytałam mangę, ale naprawdę nic z niej nie pamiętam, chyba niespecjalnie nie wciągnęła, co więc mogę powiedzieć. Trailery wyglądają ładnie i absolutnie nie hejcę głosu Miyamury. Oredake Haireru Kakushi Dungeon, Kossori Kitaeta Sekai Saikyo oraz Tatoeba Last Dungeon Mae no Mura no Shonen ga Joban no Machi de Kurasu Yona Monogatari to dwa anime, gdzie jest chłopiec i jego drużyna i loch. Jedno i drugie na podstawie light noveli. Co jeszcze potrzebujecie wiedzieć? Kaifuku Jutsushi no Yarinaoshi to dla odmiany adaptacja light noveli o uzdrawiaczu, który odkrył, że tak naprawdę jego profesja daje największą moc. A potem stało się coś okropnego, więc bohater postanowił cofnąć czas i ułożyć wszystko w lepszy, dla siebie rzecz jasna, sposób. Seria ma w tagach ecchi, więc właściwie wiadomo, co będzie miało największe znaczenie i niekoniecznie chodzi o fabułę. Mądrości ani odkrywczości spodziewać się nie należy, powiem jednak, że bohater brzmi w trailerze bardzo intrygująco.
Kumo desu ka Nanika to znowu ekranizacja light noveli, gdzie to razu pewnego uczniowie pewnej przypadkowej licealnej klasy zostali wysłani do równoległej fantasy rzeczywistości, gdzie rozpoczynają życie na nowo jako byty przeróżne. I traf chciał, że jedno dziewczę odrodziło się jako pająk. Wielki potworny pająk w lochach zamieszkiwanych przez jeszcze większe bestie, z których większość, jak nie wszystkie, chcą ją zabić. W wersji mangowej, którą z wielką przyjemnością swego czasu czytałam, fabuła opierała się na brawurowym unikaniu śmierci, ucztowaniu na ciałach wrogów i levelowaniu. To było zabawne. Trailer i plakat anime natomiast budzą we mnie jakieś takie mieszane uczucia. Już pal licho kolorki, ale kim są ci wszyscy ludzie? I dlaczego zajmują aż tyle miejsca? Jakoś tak mój entuzjazm spada w zastraszającym tempie. A mogło być tak pięknie. Jaguchara Tomodachi-kun ma opowiadać o chłopcu, który jest świetnym graczem, ale w życiu niespecjalnie mu wychodzi. Aż tu pewnego dnia spotyka piękną dziewczynę, która sprawia, że chłopiec zaczyna inaczej patrzeć na rzeczywistość. Otóż życie też można traktować jako grę. Bierz więc dupę w troki i zabiera się za questy. No jak tak się zastanowić, nie jest to specjalnie odkrywcze, ale jak komuś ciężko się ogarnąć, to jest to całkiem niezła strategia. Nie wiem oczywiście, co wyjdzie z anima, ale i tak brzmi to lepiej niż kolejna odsłona odrodzę się w innym świecie i zbuduję sobie harem. Tak jak czuję to w kościach, będzie wyglądać Mushoku Tensei Isekai Tara Honki Dasu. W Ex-Arm był sobie chłopiec, który chciał zmienić swoje życie, ale wpadł pod ciężarówkę. A potem mija 16 lat i dwójka policjantów znajduje jakąś supernowoczesną broń i muszą walczyć z wrogami wyposażonymi w taką samą broń. I pewnie jedna z tych broni ma coś wspólnego z tym nieszczęśliwie i przedwcześnie uśmierconym młodzieńcem. Grafika w trailerach wygląda tak źle, że nawet mnie zabolała w oczy, a to chyba znaczy, że jest naprawdę słabo. W Kemono Jihen dowiemy się, że w Japonii żyją zwierzęce demony i czasem wchodzą ludziom w drogę. A kiedy sprowadzamy do wioski w górach detektywa aż z Tokio, to detektyw ten może się zainteresować, dlaczego zatrudniamy do robót polowych nieletniego chłopca. Trailer wygląda dość mrocznie, ale po plakacie widać, że będzie to tak zwany typowy shonen o walce na moce. Nie skreślam, w obsadzie jest Shimono. Sora wo, bohaterka Urasekai Picnic, żyła sobie spokojnym życiem, aż do dnia, kiedy prawie umarła i nagle zaczęła widzieć istoty, które zazwyczaj obsadza się w historyjkach o duchach i tym podobne. Na szczęście nie musi stawiać im czoła w pojedynkę, ma bowiem do pomocy zdecydowanie lepiej ogarniętą w tych kwestiach Toriko. Dziewczyny mają podejmować się tu przeróżnych, nadnaturalnych misji i przeżywać niesamowite przygody. Wygląda to wręcz zaskakująco dobrze. Zastanawiam się tylko, czy z połączenia fantasy i science fiction na pewno wyjdzie coś strawnego. Niten Yonsan Sein Koko Danshi Volleyball to historia sportowo-obyczajowa o chłopcu, który mieszkał w wielkim mieście, a teraz przyjechał do małego miasta i w nowej szkole będzie ratował drużynę siatkówki.
Trailer wygląda jak najbardziej przyzwoicie i chłopce są bardzo ładne, ale ja ciągle nie lubię siatkówki. Skate to również anime sportowe, o deskorolkowych wyścigach w kopalni. Jest sobie tam jeden chłopiec, który świetnie jeździ i drugi chłopiec, który nie jeździ wcale, ale teraz zacznie. I będzie dużo dziwacznych przeciwników z jeszcze dziwaczniejszymi fryzurami i czasem z wielkimi zębami. Może nawet zaczną emanować kolorowym światłem. Znaczy typowa sportówka. Trailer jest absolutnie prześliczny i na pewno się skuszę. Wave Surfing Yappe, wersja telewizyjna, bo jest też od groma kinówek, to znowu anime o chłopcach i deskach. Tylko tym razem, jak już wszyscy się domyślili, surfingowych. Nie będzie więc kopalni, ale będzie jeden chłopiec, który nigdy tego nie robił i taki, który zna się na tym bardzo dobrze i wielka miłość od pierwszego wejrzenia. Do surfowania oczywiście, chociaż kto wie. Mimo wszystko z jakiegoś powodu nie wygląda mi to specjalnie zachęcająco. W kolejnej sportówce, Skate Leading Stars, główny bohater w dzieciństwie uprawiał łyżwiarstwo figurowe i wiązał z tym chyba nawet jakieś życiowe plany, ale zrezygnował, kiedy jego największy rywal poradził mu, że powinien dać sobie spokój, bo i tak z nim nie wygra. Po latach jednak zostaje namówiony do powrotu przez jakiegoś dość randomowego typa, który oświadczył, że potrzebuje go w drużynie. Jakiej niby drużynie, zapytacie? Już wyjaśniam. W świecie przedstawionym anime istnieje całkiem nowa dyscyplina sportowa nazwana właśnie skate leading, która polega na grupowej jeździe na łyżwach. A dlaczego to nie mogło być po prostu łyżwiarstwo synchroniczne? Ponieważ twórcy anima postanowili wepchnąć na taflę bandę solistów i zrobić coś na kształt boys bandu. Tak przynajmniej wnioskuję z opisów. Czy młodzieńcza drama będzie kipieć? Jeszcze jak! Czy jest to seria powstała na fali popularności Yuriów na lodzie? Chyba nic nie przekona mnie do tego, że było inaczej. Czy chcę to oglądać? Nie wiem. Back Arrow to anime o krainie otoczonej murem, które to anime na pierwszy rzut oka wygląda jak przygodowe fantasy z mieczami i smokami. Do momentu, kiedy okazuje się, że bohaterowie mają magiczne bransoletki pozwalające im przywdziewać magiczne kostiumy, w których to kostiumach wyglądają jak roboty i te kostiumy pozwalają im skakać wyżej i kopać mocniej. I przez większość czasu mają chyba zamiar się bić jedni z drugimi. Nie wiem, chyba za mało we mnie 12-letniego chłopca, żeby miało mnie to zainteresować. Z drugiej strony moja wewnętrzna 12-letnia dziewczynka klaszcze w dłonie na myśl o Freeter no Kidzu, gdzie gromada pięknych chłopców będzie ze sobą toczyć pojedynki na broń białą i palną. Może nawet przyplącze się tam po drodze jakaś fabuła, ale szczerze wątpię. W Kaibyou Ramune ludzie chorują na tajemniczą chorobę zwaną tajemniczą chorobą, o której mało kto słyszał. Na szczęście jest jeden taki lekarz, który potrafi to leczyć. Ponoć straszny buc, ale jednocześnie świetny specjalista, a poza tym mają się tam dziać jeszcze jakieś inne rzeczy. No, albo będzie to produkcja z rodzaju samoświadomych, albo po prostu shonen taki jak 100 tysięcy innych. Właściwie jedyne, co uznaję tu za zachęcające, to radosny buziak seiyuu głównego bohatera, który przy okazji śpiewa też opening. Pod wpływem czaru MV-ki chyba nawet skuszę się na pierwszy odcinek.
Tenchi Sozo Design Bu opowiadać ma o niebiańskim biurze projektowym, gdzie banda dość stereotypowych dziwadeł pracuje nad prototypami zwierzątek. Całkiem zabawny pomysł, którego wystarczyło akurat na one shot i który zrobił się nieświeży już na drugim rozdziale. Wonder Egg Priority jak na razie jest enigmą, jednak w tagach jak W stoi, że mają to być okruchy życia, a człowiek odpowiedzialny za scenariusz ma na swoim koncie naprawdę popularne romansowe dramy. Prawdziwe klasyki. Na razie nie ma żadnych bliższych info na temat fabuły, ale jakoś tak nazwisko scenarzysty mnie zaintrygowało. Tytuł idzie na listę do obczajenia. Maiko-san-chi no Makanai-san natomiast to seria, po której doskonale wiem, czego się spodziewać i na którą naprawdę czekam. Czekam, bo lubię mangę, chociaż jest to zwyczajna historyjka o życiu i żarciu. Z tym, że bohaterkami są Maiko, a Maiko są super. No i będzie też kilka obowiązkowych serii idolkowych, ale te zlewają mi się jeszcze bardziej niż isekaje. I tyle chyba. Coś przegapiłam? Nie wydaje mi się. Na tym więc kończę i wracam do strugania rożna na Moriartów, ponieważ doszły mnie słuchy, że ktoś na to czeka. Tymczasem trzymajcie się zdrowo i do usłyszenia wkrótce.